Cześć, jestem na lotnisku w Eindhoven, miejscu, do którego podobno najlepiej przylecieć, jeżeli podróżuje się z Warszawy do Tilburga. No i już jestem w Tilburgu. Przed chwilą właśnie przechodziłem koło, yy, koło bloku, z którego wydobywała się taka energetyczna, elektroniczna muzyka, yy, charakterystyczna dla Holandii. No ale w ogóle po co ja tutaj jestem? Yy, Przyjechałem do Tilburga na festiwal Roadburn, na który od yy, długiego czasu chciałem zawitać, ale nigdy nie miałem na to funduszy. Czy teraz yy, to się zmieniło? Nie, no ale wiecie, jolo. Także yy, zanim przejdziemy do dalszej części mojej relacji, kilka słów od sponsora tego odcinka.
Sponsorem dzisiejszego odcinka jest FOMO, najlepszy doradca w codziennych sprawach. Jeżeli ciągle powtarzasz sobie, że brakuje ci czasu dla siebie, skontaktuj się z nami i wybierz FOMO.
Dzisiaj jest środa. Roadburn organizuje taki before party, co oznacza, że festiwal w praktyce, w teorii się jeszcze nie odbywa, natomiast są organizowane różne koncerty, meetingi. Ja ten czas wykorzystam, żeby, żeby po prostu rozejrzeć się, jakie są odległości od scen oraz coś zjeść. Tak jak powiedziałem, tak zrobiłem. Dzisiaj jest czwartek. Jestem po chłodnej nocy pod namiotem, po chłodnym prysznicu. Kropi deszcz, ale idę na koncert cicho potężnego Oranssi Pazuzu.
Oranssi Pazuzu wystąpiło na głównej scenie w klubie zero trzynaście. Kosmiczni Finowie mieli do dyspozycji wielką scenę. Przed sceną była płyta, trybuny siedzące oraz nad siedzeniami był balkonik. Także jak w eleganckim teatrze. No i trzeba powiedzieć, że zespołowi się ta scena teatralna po prostu należała. W końcu się mogli pomieścić na spokojnie w piątkę ze swoimi instrumentami, a nie kisić jak nie przymierzając w Proximie.
Jeszcze śmieszniej musiała się poczuć Last Sick Puppy, która mm, niedawno wystąpiła w Warszawie w dosyć ciasnym klubie Chmury, a tutaj zagrała w Engine Roomie, który, no jak sama nazwa wskazuje, yy, właśnie przypomina taką maszynownię, hangar. Generalnie muzyka bardzo euforyczna, bardzo L G B T Q friendly, yy, z laptopa. Sama yy, artystka, artystka wystąpiła solo i przypomina trochę bohaterkę jakiejś kreskówki, zwariowanej kreskówki, ale taką pozytywną bohaterkę. Zespół z Barcelony, Dame Area, wystąpił na Next Stage'u. I jest to scena, y, która również znajduje się w klubie zero trzynaście, tylko jest trochę mniejsza. Tam również można y, sobie pójść na balkonik. Y, wielkościowo to myślę, jak porównywać y, klub B dziewięćdziesiąt i mm, Drizzly Grizzly w Gdańsku, jeżeli tam byliście. Muzycznie bardzo mi ten zespół przypominał brazylijskie zespoły, takie jak e, na przykład Rakta albo mm, Deaf Kids, które również mm, opierają się na elektronicznym sprzęcie oraz na bębnach. Tylko że dużo tu też <clears throat> takiej punkowej energii. Co jeszcze widziałem na main stage'u tego dnia? The Bug. I to był idealny zamykacz po prostu tej sceny. Gdy Bug zaczyna seta i wjeżdża beat, wjeżdżają basy, no to to jest po prostu niesamowite uczucie. A na sam koniec koncertu D J rzucił w tłum koszuleczki. Także widzicie, no, w Polsce mamy tego, który szuka, y, który rzuca, y, kluczyki od samochodu w publikę. Y, The Bug rzuca koszuleczki. Artysta będzie występował między innymi też na Mystic Festiwalu i Roadburn to był chyba pierwszy metalowy festiwal, na którym on grał i miał troszeczkę tremę. No, moim zdaniem nie było o co się stresować. Ludzie się świetnie bawili. Ja, kurczę, mimo że mam serce z metalu, no to The Buga uwielbiam.
No ale najlepszy koncert tego dnia na main stage'u dał zespół The Body and Disfig, czyli mm, kolejna kolaboracja, którą mogliśmy zobaczyć na e, Roadburnie. I e, tak jak myślałem wcześniej, że dobrze znam materiał z płyty, którą e, ci artyści nagrali, no to pomyliłem się kompletnie. Zupełnie nie wiedziałem, co wydarzy się za chwilę i kurczę, chyba o to powinno chodzić w koncertach. Chip z The Body troszkę wycofał się z tymi swoimi pterodaktylowymi wrzaskami i dał miejsce Disfig, która jest po prostu no bardzo utalentowaną piosenkarką. Także tak, to był najlepszy koncert czwartku. A jak ci artyści prezentują się solowo, mogliśmy się dowiedzieć dzień później. Disfig z perkusistą grupy Nihiloxica Spooky Jayem zagrali w Hall of Fame. Scenie, do której, jak słyszałem, ustawiają się bardzo duże kolejki. Także ustawiłem się odpowiednio wcześniej i dostałem się niemal z marszu, także musiałem trochę poczekać na ten koncert. Disfig zaproponowała nam taką muzykę, która rozkręca się powoli i eksploduje na sam koniec. Także ona wyciągnęła z tej kolaboracji z The Body to, co najbardziej eksperymentalne. W pewnym momencie nawet wyciągnęła akordeon. Z kolei The Body, jak zapewne się domyślacie, po prostu spuścili soniczny wpierdziel. Ale to nie były moje pierwsze piątkowe koncerty. Na początku zjawiłem się w Terminalu, który jest pomieszczeniem bardzo podobnym do Engine Roomu, na koncercie Midwife i jej koleżanki Vivy Melancholy. Midwife była w ogóle rezydentką tej edycji Roadburna, co oznacza, że miała kilka różnych setów w trakcie tej edycji festiwalu. No ja wybrałem ten akurat, bo wydawał mi się najciekawszy oraz nie kolidował z innymi koncertami. No i muszę powiedzieć, że uczestniczenie w koncercie Midwife jest zupełnie innym doświadczeniem niż słuchanie jej w zaciszu domowym. Jest to bardziej eteryczne doświadczenie. A jeszcze mm, takie uczucie, uczucie jakiegoś takiego mm, przerażenia potęgowały różne filmiki, które były grane w tle. Z wężami, cmentarzami, no takie klimaty. Normalnie Lana Del Rey w świecie horrorów.
Let's go, girls.
No to były jaja.
We're from the United States, which is a fucking shit show right now, and it always has been.
Ale czego się spodziewać po queerowym zespole grającym grindcore? Z kolei New Age Doom i Tuva Band byli największą niespodzianką podczas przesłuchiwania Roadburnowej playlisty. I byłem zaskoczony, gdy okazało się, że to tylko dwóch panów i jedna pani. Samą muzykę mógłbym określić jako dżemy z psychodelicznymi naleciałościami. Jeszcze na sam koniec piątku y, dotarłem na chwilę na koncert Toe i bardzo się cieszę, ponieważ wydaje mi się, choć ciężko mi to jakoś yy, uzasadnić, ale wydaje mi się, że to była kwintesencja Roadburna. Być może jakiś taki prostolinijny sposób, w którym były przekazywane takie negatywne emocje w tym koncercie. No po prostu to trzeba było zobaczyć, a jeżeli się nie mylę, to to zagrało na tej edycji aż trzy razy. Sobota była absolutnie szalonym dniem, jeżeli chodzi o ilość koncertów, które zobaczyłem. No więc lecimy. Na sam początek Witch Club Satan. Trzeba przyznać, że występ y, tych trzech panien, który został wiralem internetowym, no przekonał ludzi, żeby zjawić się pod scenę. Był to jedyny występ na tegorocznej edycji Roadburna, gdzie stałem w tej legendarnej kolejce. No i dopiero na trzeciej piosence dostałem się do środka Engine Roomu. Panie grają taki dosyć generyczny norweski black metal, którego tak naprawdę bardzo mi brakowało w e, tegorocznym line-upie Roadburna, ale samo to przedstawienie myślę, że dla niego warto się przejść i zobaczyć, bo naprawdę ta otoczka, którą proponują panie, jest bardzo ciekawa.
Co ciekawe, nie było to jedyne żeńskie trio, jakie zobaczyłem tego dnia. Bo na przykład poszedłem na japoński zespół Kunatic. Na czym te dziewczyny nie grały? Poza takim standardowym zestawem gitara, bas, perkusja, były też różne tradycyjne japońskie instrumenty. No, kosmos. I kolejnym żeńskim triem, tym razem z międzynarodowym korowodem, bo kanadyjsko-brytyjskim, jeżeli dobrze pamiętam, był zespół, który czerpie inspirację z walijskiej kultury, no i też ma taką nazwę Trystwycz Fenwood. Za pomocą perkusji, gitary basowej oraz bardzo specyficznej cytry panie nawiązywały właśnie do tego walijskiego folkloru. No i przenosimy się rzut beretem od Walii, bo tym razem do Irlandii. Zespół O X N, w którym również wystąpiła trójka y, pań oraz jeden mężczyzna. Muzyka również zakorzeniona w kulturze, tym razem irlandzkiej. Bardzo przyjemny koncert w składzie między innymi wokalistka zespołu Lankum. Mam nadzieję, że kiedyś zobaczę Lankum na żywo, ale generalnie O X N też proponuje bardzo podobne brzmienia, takie dronowe, wymieszane właśnie z taką y, tradycyjną melodią. No, bardzo polecam. Roadburn umożliwia też zespołom y, występy, w których mogą zaprezentować swoje płyty w całości. I tak właśnie zrobiła jedna z moich ulubionych black metalowych grup Dødheimsgard, grając jeden z najlepszych, y, jeden z najlepszych albumów dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, czyli Black Medium Current. No i po prostu trzeba być Dødheimsgard, żeby zagrać taki koncert. Ludzi było pełno na scenie terminalu. Pojawiły się nawet skrzypeczki. Z tego co pamiętam, tylko pianinko było dodane z laptopa. Wikotnik, czyli wokalista grupy, jest bardzo taką osobą luźną, zabawową. W pewnym momencie pomylił tytuł piosenki, którą mieli zagrać, albo pomylił kolejność. Niemniej no, było to bardzo śmieszne i y, dodało taki, no przekuło taki balonik powagi może. Y, I moim zdaniem było to potrzebne, bo Black Medium Current y, nie jest najłatwiejszą płytą.
No i na sam koniec dnia, przynajmniej dla mnie, na main stage'u wystąpił amerykański zespół Chat Pile. Zespół, który jak na razie rzadko gra w Europie, w Polsce jeszcze nie grał, a cieszy się dosyć dużą sławą, więc myślę, że na takim off festiwalu wszyscy byśmy go przyjęli z otwartymi ramionami. Zespół, który, jeżeli jeszcze go nie znacie, w, w którego brzmienie wkrada się troszeczkę nu metalu, troszeczkę noise rocka. No fajna rzecz. Ja pierwszy raz jak słuchałem, słuchałem tej jej, ich pierwszej płyty, to mi się wydawało, że słucham Nirwany tylko w wersji takiej metalowej. Niedziela miała już być dniem troszeczkę lżejszym. No ale wyszło jak wyszło. Zresztą jaki może być dzień, jeżeli zaczynam go od występu japońskiego zespołu Endon. Zespół noise'owy, także z tego co pamiętam wziąłem ze sobą stopery. Zagrali tylko trzy kawałki, natomiast zmieliły mnie doszczętnie.
You must pray, it's time for succumbing. And God damn you, you took what is mine.
Tilburski festiwal zaszczycili również swoją obecnością Michael Gira i Christoph Hahn z zespołu Swans. Mi się bardzo podobało sama ta, ten sposób na muzykę Michaela i Christopha jest świetny. Natomiast widziałem wiele komentarzy ludzi, którzy nie mieli wcześniej ze Swansami do czynienia, czy nie byli w ogóle na koncertach Swansów i no, byli rozczarowani tym, tym, jak się zachowywał, szczególnie Michael. Choć myślę, że nawet ludzie, którzy byli kiedykolwiek na koncercie Swans, mogli mm, poczuć się trochę no, niezręcznie na tym koncercie. Koncert odbył się na Next Stage'u, czyli na mniejszej sali y, klubu zero trzynaście, no i było dosyć ciasno. Michael przynajmniej dwukrotnie krzyczał w kierunku Christopha. Czasem zastanawiałem się, czy to po prostu nie jest część piosenki, ale później po, po wykonaniu piosenki wymienili ze sobą parę zdań panowie. Michael też w bardzo nieprzyjemny sposób odzywał się do ekipy technicznej, od której w taki ofensywny sposób próbował dowiedzieć się, która jest godzina. Ten typ po prostu tak ma, co nie znaczy, że nie trzeba po prostu takich zachowań tępić. Natomiast nie wiem, jak to było z tym doborem sal, czy to była kwestia ekipy Roadburna, czy może Michaela, ale wolę sobie to interpretować w ten sposób, że to była jednak intencja Michaela, że chciał, żebyśmy po prostu kisili się w takiej jednej sali wypełnionej ludźmi i czuli się jak w piekle.
Żeby ułatwić rozplanowanie czasu podczas swojego festiwalu, ekipa Roadburna jeszcze dodaje różne takie secret gigi na mm, szóstej? Szóstej chyba scenie, która, którą jest skatepark. No i postanowiłem przynajmniej na jeden taki gig się wybrać i to już na ostatnią chwilę wybrałem zespół, o którym w ogóle nie słyszałem, natomiast samo to, że zespół gra gatunek horror punk, mnie zainteresował oraz to, jak oni w ogóle wyglądają. No i powiem wam, że sama scena zrobiła na mnie oszałamiające wrażenie. Na samym szczycie rampy ludzie tańczyli pogo, była super punkowa atmosfera i no, na przyszłych edycjach nie pozostaje mi nic innego, jak częściej tam przychodzić, jeżeli nie będą mi te gigi kolidowały z innymi. Zaproszenie na imprezę Violent Magic Orchestra wydawało mi się totalnie ekscentrycznym pomysłem. Natomiast jakby tak dłużej pomyśleć, przecież to Roadburn, w którym jest po prostu tygiel gatunków. No i w zasadzie z zaplanowanych koncertów to tyle, ale no wiadomo, próbowałem wycisnąć z tego Roadburna ile się dało i na sam koniec poszedłem jeszcze na main stage na występ zespołu Haunted Plasma. Jak studyjnie za bardzo mi nie pasuje ich muzyka, tak nie wiem, może dlatego, że yy, była wokalistka zamiast wokalisty, ale coś, coś po prostu zatrybiło i mi się bardzo podobało. Ekstra zespół, mm, sam raz na dobre, korzystne zakończenie Roadburna. Jeżeli uważnie słuchaliście, to kiedy poruszałem kwestię The Buga, nazwałem Roadburna festiwalem metalowym. No nie do końca tak jest. Jest tutaj, mm, są tutaj różne odmiany elektroniki, jest hip-hop, są jazzy, mm, także nie można do końca powiedzieć, że jest to festiwal metalowy. Natomiast patrząc na to, jak wyglądają ludzie, w jakich są koszulkach, w czarnych, no to mm, jest to festiwal, który przyciąga najwięcej metaluchów, ale takich metaluchów otwartych na inne gatunki. No i ja się na tym festiwalu świetnie odnalazłem. Jak to było z polem namiotowym? No nie jest najgorzej. Natomiast trzeba się przyzwyczaić, że kwietniowe noce są jeszcze bardzo chłodne.
No i nie zróbcie tego błędu, który ja zrobiłem, że rozstawiłem namiot całkiem blisko toalet, ponieważ ludzie w nocy bardzo głośno zamykają drzwi od kabin i po prostu mnie to budziło bardzo często. Przed wejściem na pole namiotowe jest również namiot z ładowaniem, także można sobie podładować telefon bez powerbanka. Szkoda, że dopiero ostatniego dnia to zauważyłem. No więc tak, jest to festiwal dla ludzi otwartych na muzykę. Nie jest to natomiast festiwal dla ludzi, którzy cierpią na ataki epilepsji. Normalnie na co drugim koncercie pamiętam jakieś takie wizualizacje, w których były szybko zmieniające się światła. No i jeżeli chcecie się wybrać na Roadburna, a chcielibyście kupić bluzę, jeden z jakichś takich ciekawszych wzorów, na przykład tą po skrajnej lewej albo tą po skrajnej prawej, no to musicie się pojawić na merchu bardzo wcześnie, najlepiej w tym momencie, w którym to otwierają, bo te bluzy znikają bardzo szybko. No i to tyle. Chyba nie mam nic do dodania. Także łapkujcie w górę, jeździcie na festiwale i pozdro.